Istotną kwestią przy rozliczaniu się z fiskusem jest terminowość złożenia rocznego zeznania podatkowego. W tym roku mamy na to czas do drugiego maja. Warto jak najszybciej załatwić tą pilną kwestię, bowiem na wszystkich niezdyscyplinowanych podatników, którzy do drugiego maja nie złożą bądź to nie prześlą swego rozliczenia, czekać będą sankcje.
Ponieważ w tym roku ustawowy termin trzydziestego kwietnia przypada na niedzielę, czyli dzień ustawowo wolny od pracy, termin do złożenia zeznania został wydłużony do dnia drugiego maja. Zatem w terminie do dnia drugiego maja należy dokonać rozliczenia i złożyć zeznanie podatkowe za rok dwa tysiące szesnasty. W terminie do drugiego maja należy również dokonać wpłaty kwoty podatku wynikającego do zapłaty ze złożonego zeznania podatkowego. Zeznanie podatkowe należy złożyć do Urzędu Skarbowego właściwego według miejsca zamieszkania na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Kwoty podatku do zapłaty należy dokonać bezpośrednio na rachunek bankowy Urzędu Skarbowego lub można to zrobić w punkcie kasowym Banku Spółdzielczego w Bytomiu, znajdującym się na terenie tutejszego Urzędu Skarbowego. Jeżeli chodzi o zwrot nadpłaty, to nastąpi ona w terminie do trzech miesięcy od dnia prawidłowo złożonego zeznania podatkowego. Nadpłatę co do zasady zwracamy na wskazany w urzędzie rachunek bankowy podatnika. W przypadku braku takiego rachunku nadpłata zwracana jest w gotówce, przekazem pocztowym za pośrednictwem Poczty Polskiej na adres miejsca zamieszkania. W tym przypadku z nadpłaty potrącana jest opłata pocztowa. Na wniosek podatnika nadpłata może zostać również zwrócona w gotówce w punkcie kasowym Banku Spółdzielczego w Bytomiu, znajdującym się na terenie tutejszego urzędu.
Warto przypomnieć, że roczne zeznania podatkowe oprócz tradycyjnej wersji papierowej można również składać za pośrednictwem internetu. W tym roku również to Urząd Skarbowy może za nas wypełnić P I T.
Podstawową formą składania zeznań podatkowych oczywiście pozostaje forma papierowa, czyli bezpośrednio w siedzibie urzędu, w godzinach pracy urzędu, czyli w poniedziałek od godziny siódmej do osiemnastej, od wtorku do piątku w godzinach od siódmej do piętnastej. Przewidujemy wydłużyć godziny pracy urzędu w celu przyjęcia zeznań podatkowych, ale dopiero w ostatnich dniach kwietnia, to znaczy dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego kwietnia. W czwartek i w piątek dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego kwietnia urząd będzie przyjmował zeznania w godzinach od siódmej do osiemnastej. W formie papierowej można również przekazać zeznanie za pośrednictwem Poczty Polskiej. Należy pamiętać oczywiście, że tutaj o dacie, y, zachowania terminu decyduje data stempla pocztowego. Kolejną formą, do której w szczególności zachęcamy, jest forma elektroniczna złożenia zeznania podatkowego. Tym bardziej, że jest kilka możliwości dokonania tego rozliczenia w formie elektronicznej. Podstawową formą jest oczywiście wypełnienie samodzielnie przez podatnika zeznania podatkowego przy wykorzystaniu interaktywnych formularzy oraz darmowej aplikacji e-deklaracje desktop. Zarówno interaktywne formularze, jak i darmowa aplikacja elektroniczna E-deklaracje desktop dostępna jest na stronie Ministerstwa Finansów w w w kropka finanse kropka m f kropka gov kropka p l. Podatnik przy ich pomocy wypełnia sam zeznanie podatkowe, podpisuje i przekazuje, przesyła elektronicznie do Urzędu Skarbowego. Kolejną formą złożenia zeznania podatkowego są usługi udostępnione przez Ministerstwo Finansów. Między innymi jest obowiązująca już w zeszłym roku usługa wstępnie wypełnione zeznanie podatkowe. Usługa ta zostanie uruchomiona z dniem piętnastego marca. Jest przeznaczona dla podatników, którzy, którzy składają zeznanie P I T trzydzieści siedem i P I T trzydzieści osiem, czyli dla podatników, y, którzy osiągają dochody wyłącznie ze stosunku pracy lub od organów emerytalno-rentowych oraz którzy dokonali sprzedaży akcji udziałów, czyli osiągnęli w roku dwa tysiące szesnastym dochody kapitałowe. Ta usługa wstępnie wypełnionego zeznania nie jest prawem, znaczy jest prawem podatnika. Podatnik może z niej skorzystać, ale nie musi. Jeżeli chciałby skorzystać, to pobiera sobie już wstępnie wypełnione zeznanie podatkowe na podstawie informacji otrzymanych przez płatnika, od płatnika, z, od Zakładu Ubezpieczeń Społecznych oraz z biur maklerskich, sprawdza poprawność tego zeznania i sam uzupełnia sobie jeszcze informacje o tym, czy chciałby się rozliczyć wspólnie z małżonkiem, czy jako osoba samotnie wychowująca dziecko, czy chciałby skorzystać z którejkolwiek z ulg podatkowych oraz czy chciałby przekazać swój jeden procent na rzecz podatku, na rzecz organizacji pożytku publicznego. Tak wypełnione zeznanie podpisuje i również przesyła za pomocą systemu e-deklaracje. Nowością w tym roku jest wprowadzona również od piętnastego marca nowa usługa. Nazywa się to wniosek o sporządzenie zeznania podatkowego na formularzu P I T W Z. Jest to usługa, która będzie również przeznaczona wyłącznie dla osób fizycznych osiągających przychody od płatników, czyli z zakładów pracy oraz od organów emerytalno-rentowych. Usługa ta polega na tym, że podatnik sporządza w formie elektronicznej wniosek do Urzędu Skarbowego o sporządzenie w jego imieniu zeznania podatkowego. We wniosku tym podaje informację, czy się chce również rozliczyć wspólnie z żoną, czy jako osoba samotnie, z żoną, z małżonkiem, czy jako osoba samotnie wychowująca dziecko. Wskazuje, czy ma prawo do skorzystania z ulgi rehabilitacyjnej i z ulgi na dziecko, bo tylko te dwie ulgi w tej chwili są dostępne w tym wniosku, oraz czy chce przeznaczyć swój jeden procent na rzecz organizacji pożytku publicznego. Wniosek taki przesyła w formie elektronicznej do Urzędu Skarbowego. Urząd Skarbowy na podstawie informacji otrzymanych od płatnika oraz złożonego wniosku przez podatnika sporządza zeznanie podatkowe i przesyła je, przekazuje je do podatnika na wskazany przez niego adres poczty mailowej. Podatnik powinien sprawdzić po otrzymaniu informacji, że otrzymał to zeznanie sporządzone już do sprawdzenia, powinien sprawdzić to zeznanie, je zaakceptować lub odrzucić, jeżeli uważa, iż jest ono wypełnione nieprawidłowo.
Bardzo istotny jest fakt, że podatnik, jeżeli do drugiego maja, czyli do końca terminu składania zeznań podatkowych, nie zaakceptuje bądź nie odrzuci tak sporządzonego zeznania, to po upływie tego terminu to zeznanie jest akceptowane automatycznie jako prawidłowe zeznanie podatnika. Podatnik potem może dokonać korekty tego zeznania, ale musi już sam sporządzić korektę tego zeznania. Wniosek o sporządzenie zeznania podatkowego P I T W Z będzie dostępny zarówno za pośrednictwem portalu podatnika, zarówno za pośrednictwem systemu e-deklaracje, jak i systemu ePUAP, a także przy pomocy bankowości elektronicznej, gdyż niektóre z banków przystąpiły do akcji i na swoich stronach udostępniają możliwość złożenia tego wniosku.
Świętochłowiccy podatnicy będą mogli wypełnione zeznanie podatkowe złożyć w centrum handlowym Atrium. dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego marca czekać będą tam na nich pracownicy chorzowskiej skarbówki.
Pracownicy Urzędu Skarbowego w Chorzowie w ramach akcji Szybki P I T będą również dyżurowali w punkcie informacyjnym na terenie Centrum Handlowego Atrium w Świętochłowicach w Piaśnikach przy ulicy Chorzowskiej dziewiętnaście w dniach dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego marca. To znaczy w piątek i w sobotę dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego marca w godzinach od dwunastej do dwudziestej pracownicy Urzędu Skarbowego będą przyjmowali zeznania w celu przesłania ich w formie elektronicznej do Urzędu Skarbowego. Będą również udzielali informacji w zakresie dokonanych rozliczeń za rok dwa tysiące szesnasty.